Bóg w łaskawości swojej dozwolił, aby Kościół wojujący mógł wspierać bolesną bezsilność Kościoła cierpiącego. Każda msza święta, każda myśl, modlitwa, wyrzeczenie czy ofiara w ich intencji poniesiona ma dla dusz czyśćcowych ogromne wprost znaczenie, czymś bowiem równie nieodzownym jak pożywienie dla ciała jest dla pokutującej duszy modlitwa. Cierpiący w czyśćcu są jak żebracy, czekają, by im ktoś rzucił jałmużnę. Czasem wieki całe czekać muszą i gdyby nie nieustanna za wszystkie dusze w czyśćcu ofiarowywana modlitwa Kościoła, wielu z tych nieszczęśliwych czekałoby daremnie. Świat szybko zapomina o tych, co odeszli, a oni, odarci ze wszystkich ludzkich naleciałości, z całej fałszywej godności czy dumy w jakże niewysłowienie boleskim opuszczeniu czekają wsparcia. Najbiedniejszy ubogi, najskromniejszy nędzarz jest królem wobec cierpiącej duszy. Cierpieniem, chorobą, kalectwem, głodem czy opuszczeniem może się jeszcze zasługiwać Bogu, może cierpliwie wszystko znosząc, zaskarbiać sobie Jego łaski i zmazywać winy. Dusza czyśćcowa jest zdana już tylko na jałmużnę miłości i pamięci bliźnich, jałmużnę, o którą w dodatku sama upominać się nie może. Duszom z niektórych kręgów czyśćcowych wolno czasem z dopustu Bożego śnić się lub zjawiać ludziom. Jest to jedyna forma, w której prosić mogą o pomoc. Ludzie zazwyczaj jednak sny lekceważą. A owych nieszczęsnych zjawisk tak się lękają, że rzadko kiedy przyjdzie komuś na myśl pomodlić się za nią, dać na mszę świętą lub ofiarować na jej intencję cierpienie lub dobry uczynek. Nie myślą, że znak tamtego świata przyjść może tylko za wolą i zezwoleniem Bożym i że dlatego nie wolno go lekceważyć. Modlitwa za umarłych leży niejako w obopólnym interesie tych, za których się modlą i tych, którzy się modlą. Dusze pokutujące są tak bardzo nieszczęśliwe, że jeżeli im ktoś do wydobycia się pomoże, umieją być potem wdzięczne i nigdy już przysługi tej nie zapomną człowiekowi. Pierwszą ich też czynnością w kręgu poznania będzie przekazanie duchom w pierwszym kręgu jasności prośby o opiekę nad swoim dobroczyńcą. Wyższe duchy podają ją w kręgu następnym i tak jak wiatr po strunach, prośba ta przebiegnie dreszczem po wszystkich kręgach nieba, aż po sam tron Najwyższego. Dusze zbawione jako duchy jasne mogą być człowiekowi w różnych sprawach duchowych, a nawet materialnych bardzo wydatnie pomocne. Nic tak nie ciąży czyśćcowej duszy jak żal czy nienawiść tych, którzy zostali na ziemi. W przeciwieństwie do obopólnej korzyści, jaką jest ofiarowywana za zmarłych modlitwa, nienawiść taka przynosi obopólną szkodę. Nikt bowiem, kto żywił w sercu nienawiść, choćby była nienawiść umotywowana doznaną ongiś krzywdą, przed odcierpieniem takich samych mąk, jakich duszy winowajcy żalem swym przysporzył, nie zobaczy Stwórcy. Przebaczenie umarłym z miłości Boga i bliźniego przynosi ogromną ulgę cierpiącej duszy, a równocześnie zapewnia żyjącym łaski Boże. Należy więc wszystko przebaczyć za życia, aby nam wszystko zostało po śmierci przebaczone. Najmiłosierniejszą, najczulszą, najmożniejszą orędowniczką dusz w czyśćcu cierpiących jest Najświętsza Maria Panna. Litość jej chyli się nad tym straszliwym kotłowiskiem niewysłowionych mąk, a najlepsze jej serce, choć korzy się przed sprawiedliwością Boga, współczuje tym nieszczęśliwym i wstawia się za nimi nieustannie. To też dzięki wyjątkowym przywilejom ma ona moc i prawo w każde większe swoje święto wyzwolić kilka dusz z ostatniego kręgu czyśćca lub uprosić dla srożej cierpiących przejście w łagodniejszy krąg. Jest taki jeden cudowny dzień w roku, kiedy męki całego czyśćca zostają na jedną dobę zawieszone. To dzień zaduszny. We wszystkich nieprzeliczonych kręgach, na wszystkich poziomach i piętrach niby w bezdennej czeluści gigantycznej kopalni mąk nastaje świąteczny spokój i cisza, dusze odpoczywają, nie cierpią, jak dopływ świeżego powietrza chłodzi je wytężona zbiorowa modlitwa wojującego Kościoła. Jakaż to ulga, cóż to za miłosierne wytchnienie. Cały chrześcijański świat, w jednym wielkim porywie współczucia, tęsknoty i miłości, prosi niebo o łaskę światłości wiekuistej dla zmarłych. Nawet ci ludzie, którzy zazwyczaj o zmarłych nie pamiętają, przychodzą w tym dniu na cmentarz zmówić, choć jeden pacierz zaświecić, choć jedno światełko. Jeśli jednak ktoś nie może być w tym dniu na cmentarzu, może równie dobrze wspierać zmarłych modlitwą i myślą z daleka od ich grobu. Najważniejszą jest intencja ofiary. Obecność na grobie nie jest nieodzowną. Szczera modlitwa zawsze daną duszę odnajdzie i ulży jej w cierpieniu. Bardzo jednak ważnym jest zachowanie się na cmentarzu. Chodząc tam wchodzi się w dom umarłych, gdzie obowiązują ich prawa. Dusze cierpią, kiedy się bezmyślnością i gwarem zakłóca powagę tego miejsca. Boli je to i obraża. W dniu zadusznym wzmaga się na świecie obecność i działanie duchów. Gdyby ludzie umieli wsłuchać się w ten drugi, nadprzyrodzony świat, niejedno by wtedy wyczuli. Każda ofiara, moralna, fizyczna czy materialna, ma zawsze, ale w szczególności w dzień zaduszny, ogromną, realną wartość dla dusz czyśćcowych. Można zań ofiarowywać każdy drobiazg. Już choćby sam trud pójścia na cmentarz, niesienie wianka, ścisk w tramwaju, ziębnięcie, przemoknięcie, wszystko. Trzeba tylko świadomie to ofiarowywać. Intencja nadaje ważność i znaczenie każdemu wysiłkowi. Tak samo jak miłosierna intencja uświęca. Bezmyślne nieraz mechaniczne odklepanie pacierza przez dziada, któremu się daje jałmużnę z prośbą o modlitwę za zmarłego. Człowiek w intencji ulżenia duszom daje Bogu to fizyczne światełko, bo tylko takie dać może, i prosi go w zamian o światłość wiekuistą dla zmarłych. Bóg tę ofiarę przyjmuje i wymienia fizyczne światło na światło duchowe, którym rozjaśnia duszom dręczącą ciemność. Jest bowiem jakiś tajemniczy związek między takim żywym intencją uświęconym płomyczkiem a ciemnością świata pozagrobowego. Można za duszę w czyśćcu brać na siebie ból fizyczny. Znam wypadek, gdzie kilka osób ofiarowało się cierpieć w dzień zaduszny w intencji ulżenia duszom zmarłych. Choć wszystkie były poprzednio zupełnie zdrowe, w chwili kiedy to postanowiły, zasłabły równocześnie. Ból głowy, zębów, krzyża, łamanie w stawach, kurcze. Punktualnie o godzinie dwunastej w nocy Wszystkie te dolegliwości znowu równocześnie ustąpiły. Wiem od moich świętych opiekunów, że za takie choćby lekkie i krótkie cierpienia, wzięte na siebie przez żywych w intencji niesienia pomocy duszom cierpiącym, Bóg zmniejsza nieraz zmarłym długotrwałe i srogie męki. Wiem też od nich, że gdy się pragnie za jakąś specjalną winę zmarłego przebłagać Boga, należy ofiarowywać przezwyciężenia przeciwne tej jego winie, więc na przykład za skąpca jałmużnę, za bezbożnika modlitwę szczerą i gorącą, za oszczercę milczenie najwięcej łask prosić mogą duszom w czyśćcu cierpiącym dzieci. Męczeństwo z miłości Boga świadomie poniesione przekreśla od razu wszystkie kary czyśćcowe.